I właśnie tutaj fruwał helikopter niedawno, bo szukali, bo ktoś wpadł do rzeki. A zobaczcie, jak rzeka się podniosła. Zobacz, jak się podniosła rzeka. Widzisz? Jest dużo wody, zobacz. Dużo jest, dużo nie trzeba, a wypłynie na wierzch. No. Widzisz, ile wody? No. O jaki... Zobacz, jaki prąd jest w tej wodzie duży. Strasznie duży prąd jest w tej wodzie. Ciekawe, czy znaleźli tego kogoś, bo ktoś do wody prawdopodobnie wpadł. Będę musiał poczytać bardziej o tym, bo nie miałem kiedy. Ale w każdym bądź razie tu właśnie fruwa helikopter. I no, skoro tak fajnie rządem, rzędem frunął, tak o pyk, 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 równolegle z tą wodą, no to skoro tak płynął, no to mi się wydaje, że ktoś wpadł do wody i szukali prawdopodobnie zwłoki. Bo tu już nie jedna osoba wpadła do tej wody przypadkowo. No tak to właśnie wygląda, moi. No!
Ani korzenia, ani nie, nic nie widzę. To jest teraz bardzo podniesiona woda.
O, wysoko woda, bardzo wysoko się robi.
No nie widzę dlatego, bo mogę się tam pociągnąć za sobą, więc to. No,
Ale siła. Kamera tego nie pokazuje, co tak naprawdę.
Nie, no widać.